Tam trochę utknęła w pewnym miejscu.
Ale
Przepnij się wpierw tak. O właśnie, super.
Przeraziła się trochę. I tak też bywa. Jeszcze nie, bo dziadek tu kamerę szykuje.
Dobra, już można.
Może.
Idziemy jeszcze raz trasę?
Alunia, stój jeszcze chwileczkę, chwileczkę stój. Brawo.
Łap się, trzymaj się. Puść, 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 puść.
Noga cała? No to koale do tyłu i leci. O, super.
Słuchaj, łap tu linę.
Ale on przejdzie na koale.
Nie da rady.
On da radę.
Złap to, puść tam. Dobra, trzymaj oburącz. Masz jedną szansę na uratowanie. Dziadek, ratujemy czy nie?
Tak, zasłużył na ratunek.
Zasłużył?
Zasłużył, zasłużył.
Dobrze, jak zasłużył, to go uratujemy.
Tak. Uratowany, bo tak by wisiał. Ala też, Alunia też zasłużyła.
Słuchaj, Oburącz trzymaj tej liny. Tak. Zobacz. Ja się podciągnę, a ty złapiesz się tam, widzisz za co? Tak. Do końca trzymaj. Wykorzystałeś szansę.
No. Podziękuj panu, że ci uratował.
Dziękuję.
No.
Powoli, nie spiesz się. Przepinaj do końca. Przypiąłeś się tu do przodu?
Świetnie, Alusia.
Tak, i teraz to ucho z przodu belki. Tak.